To, co mamy najcenniejsze w naszym społeczeństwie, to dzieci.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Radosław Król, wójt gminy Wydminy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie wójcie, trochę e, spróbujmy topograficznie ulokować gminę Wydminy na mapie Warmii i Mazur, gdzie to piękne miejsce leży.
Tak, Wydminy leżą na wschód od Giżycka, od miasta Giżycka, natomiast bardzo się różni krajobrazem, dlatego że e, jakby końcówka Giżycka to są Wielkie Jeziora Mazurskie, natomiast Wydminy to już Mazury Garbate. Tam jest przepiękny krajobraz.
Co poza tą urokliwą, niezwykle chyba unikatową w skali Warmii i Mazur e, przyrodą e, określiłby pan jako takie mocne strony waszej gminy? Czym ona stoi, jak to się ładnie mówi?
To są jednak y, wschodnie Prusy. Z jednej strony mamy tutaj zaplecze, zagłębie turystyczne, bo Giżycko, okolica, Węgorzewo, kanał żeglowny, e, Jeziora Wielkie Mazurskie, a z drugiej strony jesteśmy praktycznie dwadzieścia kilometrów od Giżycka i jesteśmy praktycznie już w ciszy, w zadumie, e, duże, że tak powiem, leśne e, obszary, jeziorka, tak więc no, wydaje się, że bardzo blisko tego przemysłu turystycznego, ale z drugiej strony też miejsce do wypoczynku, gdzie można złapać oddech, gdzie można też podejrzeć przyrodę, tak więc to właśnie Wydminy.
Panie wójcie, trochę przyczynkiem do naszej rozmowy są takie dwa jubileusze, ktoś powie rocznice. Dwudziestolecie obecności w Unii Europejskiej to w przyszłym roku, a ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest dwadzieścia pięć lat funkcjonowania samorządu terytorialnego. Dzisiaj ktoś powie i włodarze gmin, samorządów, którzy na pana miejscu często siedzą, no mówią o tym, że to są przestrzenie no niemalże nierozerwalnie związane dzisiaj, chociażby w kontekście pozyskiwania środków unijnych, a chyba nie ma rozwoju gminy bez inwestycji. Co wam się udało i w czym ta Unia dopomogła?
Znaczy tak, rzeczywiście dwadzieścia pięć lat samorządu województwa i chyba powiatu, bo to jednocześnie były tworzone te dwa samorządy. One są od siebie niezależne, tak samo i samorząd gminny, który ma już trzydzieści dwa lata z tego co kojarzę. Rzeczywiście samorząd to możliwość realizacji inwestycji w te miejsca, które są najbardziej potrzebne, bo właśnie na dole, na lokalni politycy są w stanie określić, ocenić, co jest nam najbardziej potrzebne. I środki europejskie akurat to tyle są dobre, że jak bierzemy udział w konkursach różnego rodzaju, to każdy sobie samorząd wybiera opcję, która jest mu najbardziej potrzebna i przygotowuje sobie dokumentację. Ważne jest, żeby myśleć perspektywicznie na taką dłuższą, na dłuższą perspektywę. Tutaj te europejskie pieniążki są trudniejsze, ale o tyle ciekawsze, że po prostu celowane są bezpośrednio do naszych potrzeb. I tutaj ta współpraca z samorządem województwa, który rzeczywiście jest tym, że tak powiem, parasolowym, że tak powiem, instytucją, która Wspiera nas, jeżeli chodzi o tę inwestycję. No i jako wójtowie, burmistrzowie, prezydenci przygotowujemy się do tej perspektywy, przygotowujemy sobie dokumentację, ale to wymaga bardzo dużo pracy od włodarzy gmin, dlatego że bez tego myślenia perspektywicznego, bez tego znalezienia w miejscu i w czasie, z dokumentacją i jeszcze złożenia dobrego wniosku, to nie ma sukcesu.
Zanim włączyliśmy sprzęt, który rejestruje obraz, rejestruje dźwięk, wspomniał pan o tym, że za pana kadencji działo się tego multum. Mam na myśli inwestycje. Formuła tej audycji nie pozwoli pewnie nam powiedzieć o wszystkich, ale te najważniejsze przestrzenie, w których się, tak powiem w cudzysłowie, dozbrajaliście, modernizowaliście, co to było?
Wbrew pozorom, yy, tak naprawdę wszystkie inwestycje, które powstały w naszej gminie, one, one zostały wymienione przez mieszkańców w różnych, że tak powiem, wcześniejszych, że tak powiem, e, sytuacjach. I tak wiedzieliśmy o tym, że trzeba urząd przenieść w lepsze miejsce, bo stary urząd się tam wali, tam drewniane schody. To już zrobiliśmy, że trzeba upiększyć centrum. To jesteśmy w trakcie teraz. Będziemy mieli piękne centrum, Wydmy z mini tężnią, z fontanną i tam z lodowiskiem też, tak. Plaża gminna wymaga modernizacji, już jest zrobiona i dróg asfaltowych budowała się ponad trzydzieści osiem kilometrów, to chyba naj, największe inwestycje finansowo, że tak powiem, w rozwój naszej lokalnej społeczności, ale ja najbardziej dumny jestem z takiej inwestycji zabytkowej, to jest moja szkoła podstawowa w Wydminach, mówię moja, bo się uczyłem w tej szkole. Udało nam się przeprowadzić pełną, kompletną termomodernizację na ponad stutrzydziestoletnim obiekcie. Wygląda przepięknie, jest odnowiona, że tak powiem, są towarzyszące nowoczesne budynki wokół, łącznie z Orlikiem i z bazą sportową. I to mnie cieszy, bo to jest jakby część jakby mojej też historii i wielu moich koleżanek i kolegów, oświata, edukacja. To nam bardzo mocno przyświeca, bo to, co mamy najcenniejsze w naszym społeczeństwie, to dzieci. No i chcemy, żeby one się jakby skorzystały jak najwięcej. O tym chodzi.
Wspomniał pan o tym długofalowym planowaniu, niezwykle to cenne. Co stawiacie sobie w takim razie za te cele na najbliższy czas? Ta nowa perspektywa unijna, tak jak pan wspomniał, najłatwiejsza, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków, nie jest. Jakie to będą przestrzenie? Co chce, czego chcecie dotknąć?
Dla nas najważniejsze jest to, żeby zbudować dobry poziom dochodów dla gminy, dlatego że dzisiaj ledwo wiążemy koniec z końcem, jeżeli chodzi o wkłady własne na inwestycje, a inwestycje tak naprawdę napędzają nam, że tak powiem, budżet, bo bez tych inwestycji ten budżet w ogóle byłby jeszcze bardziej marny. No i też chcemy polepszyć sytuację mieszkaniową. No i tak więc jest modernizacja torów kolejowych, najstarsza linia kolejowa Prostki Kaliningrad przebiega przez Wydminy. Będzie w końcu modernizowana, będzie elektryfikowana, tak więc jesteśmy w trakcie tej inwestycji. To też otworzy nam y, otworzy nas się na świat. Ta szesnastka zapowiadana, która ma powstać, mam nadzieję w okolicy też, przyspieszy rozwój naszej gminy, tak więc czekamy na te wszystkie wydarzenia, przygotowujemy się do nich, no i wspieramy swoich mieszkańców w ich dążeniach, aspiracjach, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, jak, jak i o turystykę, tak więc tutaj jesteśmy bardzo aktywni i, i promujemy e, tego typu przedsięwzięcia.
Trzymamy kciuki, drodzy Państwo, za to, żeby wszystko się udało, bo plany, jak Państwo sami słyszą i widzą, ambitne. Nasza audycja z kolei do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Państwa i moim gościem był Radosław Król, wójt gminy Wydminy. Piękne dzięki za spotkanie.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam Państwa.